Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Na początek dorosła reprezentacja, a w niej Agnieszki Śnieżek, Kaczmarczyk i Skobel. Przed nimi m.in. turnieje w Chinach, ale nie jest przesądzone, że wszystkie zawodniczki Ślęzy wezmą w nich udział. Zuzanna Sklepowicz została powołana do kadry U20. Ten zespół ma za sobą już 3 konsultacje, jedno zgrupowanie oraz kilka spotkań sparingowych. 3 ostatnie biało-czerwone rozegrały między 17 a 19 czerwca we Francji. Bilans: 2 zwycięstwa, 1 porażka, co dało drugie miejsce w turnieju. Sklepowicz zdobyła łącznie 11 punktów. Imprezą docelową reprezentacji U20 są Mistrzostwa Europy Dywizji A w portugalskim Matosinhos, które rozpoczną się 7 lipca. Patrycja Jaworska i Anna Matras są w kadrze do lat 18. Zawodniczki po zgrupowaniu i meczach towarzyskich z Czeszkami będą rozgrywać kolejne sparingi, tym razem we Francji i Żyrardowie, oraz wybierają się na obóz, który ma jak najlepiej przygotować ekipę do Mistrzostw Europy Dywizji B w Bośni i Hercegowinie. Te mistrzostwa już 21 lipca. Mamy swoich też w kadrze U16. Na boisku o swoje miejsce w reprezentacji walczy Weronika Hip, a na ławce trenerskiej jednym z asystentów jest Krzysztof Szwej. Imprezą docelową są Mistrzostwa Europy Dywizji B w Rumunii, zawody od 3 sierpnia. W szerokich kadrach U15 i U14 też kilka zawodniczek MOS-u Ślęzy. Magdalena Obrocka, Kornelia Szeremeta, Agata Szmyrka, Katarzyna Chyży i Alicja Rogozińska.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.